Witamy na pokładzie, panowie. Dziś zagłębimy się w złote krople produktywności, które zamienią te znużające poranki w wielką potęgę entuzjazmu i efektywności. Do czasu, gdy dotrzemy do końca tej skarbnicy, odkryjesz jedną monumentalną strategię, którą osiągający wysokie cele przysięgają, eliksir niezrównanej radości życia. Wyobraź sobie to, tę groźną stertę zadań, która stopi się, bo odkryłeś sekret niekończącej się energii. Zmęczenie to nie tylko nieznaczący kłopot, to ogromna przeszkoda pomiędzy tobą a twoim pełnym potencjałem. I zamierzasz to pokonać. Odpalmy silniki i pomożemy sobie kluczowym elementem tego puzzla, twoja dieta. To, co spożywasz, jest paliwem dla twojego dnia. Ale gdybyś zasilając odrzutowiec niskogatunkowym benzyną, nie oczekiwałbyś, że wzbiłby się w powietrze, czyż nie? Czas na audyt diety. Zacznij od skatalogowania swoich nawyków żywieniowych. Zastanów się, czy spożywasz co najmniej 1200 kalorii dziennie. To podstawowa podstawa potrzeb żywieniowych dorosłego człowieka. Jeśli trenujesz jak regularny Herkules, będziesz musiał te liczby zwiększyć, aby utrzymać swoje mięśnie w doskonałej kondycji. Na talerzu teraz żelazo, prywatna flota ciężarówek dostarczających tlen do twojego ciała. Deficyt żelaza może prowadzić do anemii i spowolnienia. I powiem ci, to nie jest miejsce dla zdobywców jak ty. Uważaj na te zielone wojowniki: szpinak, jarmuż i inne liściaste rośliny, są pełne tego ważnego minerału. Następna na liście są witaminy, niewielcy bohaterowie, którzy często pozostają w tyle. Zastanów się, kiedy ostatnio miałeś owoc bogaty w witaminy lub chrupiącą paprykę. Pozbądźmy się tych niedoborów za pomocą jednego prostego, ale potężnego sojusznika, suplementów wielowitaminowych. Teraz nie pozwól, aby cukry i proste węglowodany wciągnęły cię w ich pułapkę energetyczną. Są jak fajerwerki, początkowo spektakularne, ale szybko zostawiają cię w ciemności. Zamiast tego, zasilenie swojej serii zwycięstw trwałym, trwałym płomieniem orzechów i nasion. Mówiąc o napojach, ogranicz swoje krucjaty z kofeina po 15. Wybierz skromne listki herbaty lub kawę bezkofeinową. Twoje spanie ci podziękuje, jeden winowajca mniej, który kradnie ci twój poranny zapał. Woda, mój przyjacielu, to eliksir życia. Czy pijesz wystarczająco dużo, czy błąkasz się przez cały dzień, wysuszony i nieświadomy, pozwalać dehydracji pozbawiać cię werwy? Trzymaj tę butelkę blisko, to żywotna linia, której nigdy nie wiedziałeś, że potrzebujesz. Teraz przejdźmy do czegoś ważnego, czego nie ma się często na widoku, twojego materaca. Niezauważany bohater odnowy, miejsce, które umożliwia ci codzienne odrodzenie. Jaki jest sens położenia swojej głowy, jeśli tylko będziesz się z nią walczył przez całą noc? Dobry materac to fundament jakościowego snu. Daj temu niezauważonemu bohaterowi uwagę, którą zasługuje, i wymień ten stary, niewygodny materac na taki, który doskonale dopasowuje się do twojego ciała. Zaufaj mi, to inwestycja na całe życie, mówię to jako człowiek, który przeszedł z rozmiaru king size na triumfalny rozmiar twin bed.
Jeśli jednak rozwiązania związane ze snem wydają się nieosiągalne, nie wahaj się szukać pomocy u medycznego rycerza w lśniącej zbroi. Warunki takie jak choroby tarczycy, zespół przewlekłego zmęczenia lub może podstępna fiuta znana jako cukrzyca mogą być niewidzialnymi złodziejami, którzy kradną Twoje L. Aby zwieńczyć dzisiejszą podróż, pozwól, że podzielę się z Tobą świętym mantrą budzenia się z żarłem, które dorównuje wschodowi słońca. Znajdź coś, co zapala Twoją duszę każdego ranka. Czy to wędkowanie o brzasku, opracowywanie mistrzowskich strategii sprzedaży, czy nawet radość z umycia swojego powozu przed południowym upałem. Znajdź swoją pasję i niech to będzie pierwsza rzecz, której doświadczasz każdego dnia. Przed dokonaniem podboju świata pamiętaj, aby kliknąć przycisk subskrypcji, polubić nas i włączyć powiadomienia. To trzyelementowy zestaw, który wyposaży Cię w wiedzę, której potrzebujesz, aby kontynuować podboje. I na zakończenie dzisiejszej opowieści, jeśli znalazłeś choć iskierkę wartości, śmiało wyraź swoje uznanie. Link w opisie przeprowadzi Cię do zostawienia napiwku, który odzwierciedla obfitość wiedzy, jaką ta wiedza Ci dostarczyła. Więc jak odpowiedniego tchnienia mądrości wykorzystasz z dzisiejszej arsenału? Podziel się swoimi planami, a ruszajmy naprzód, aby oblegać dzień, wzmocnieni i niezniszczalni. Do następnego razu, ścigaj doskonałość wewnątrz siebie, niech poranek widzi, jakim tytanem naprawdę jesteś. Czy kiedykolwiek borykasz się z trudnościami w koncentracji, pamięć funkcjonuje gorzej niż sito, a energia gdzieś znika? Niewątpliwie wpadłeś w sidła podstępnego zjawiska znanego jako mgła mózgowa. Choć nie jest to termin kliniczny, mgła mózgowa to parawanowe pojęcie odnoszące się do irytującego uczucia mentalnego zamieszania, zapominalstwa i zamętu w myśleniu. Może mieć różne przyczyny, zarówno medyczne, jak i wynikające z stylu życia. Dziś zagłębiamy się w najczęstsze sprawców mgły mózgowej i wyposażamy Cię w strategię, by na zawsze oczyścić swój umysł z zamętu. Teraz wykorzystajmy prawdziwy potencjał Twojego umysłu. Po pierwsze, porozmawiajmy o snu. Jak się okazuje, sen ma ogromne znaczenie dla odzyskania sił organizmu. Jeśli oskubiesz w nim, na pewno zmagać się będziesz z sennością i deficytem koncentracji. Dąż do złotych 8 godzin snu każdej nocy. Aby sen był skuteczny, ustal regularny harmonogram snu. Kładź się spać i wstawaj o stałych porach, unikaj pobudzających środków, takich jak kofeina i alkohol, przed snem oraz unikaj obfitych posiłków wieczorem, aby nie zakłócać snu. Następnie rozwijaj zamiłowanie do aktywnego życia. W dzisiejszej erze jesteśmy przyklejeni do siedzącego trybu życia bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, a ta bierność jest żyzną glebą dla wielu problemów zdrowotnych, w tym mgły mózgowej. Przysiadzony tryb życia może utrudniać przepływ krwi i tlenu do Twojego centrum dowodzenia, Twojego mózgu. Zachęcam do podejmowania aktywności fizycznej, by walczyć z mgłą mózgową. To pobudza krążenie, podnosi na duchu i wywołuje neuroprzekaźniki poprawiające nastrój, takie jak serotonina. Niewymienionym już o tym, ćwiczenia zwiększają produkcję mózgu białka BDNF, które jest niezbędne do nauki i pamięci.
Nawet krótkie 15-minutowe rutynowe ćwiczenie dziennie może posunąć Cię do bycia ostrzejszą i szczęśliwszą osobą. Teraz skupmy się na Twoim talerzu, a dokładniej na cukrze. Traktuj jedzenie jako wysokiej jakości benzynę, która napędza Twojego silnika. Spożywanie niskiej jakości paliwa spowolni Twoje ciało i mózg. Odstaw przetworzone posiłki i słodkie przekąski. Zamiast nich sięgnij po owoce bogate w antyoksydanty, takie jak jagody, które utrzymują ciśnienie krwi na właściwym poziomie i stymulują umysł. Te małe potęgi zwalczają również stan zapalny i pomagają regulować poziom cukru we krwi, co wpływa na ostry umysł. Na koniec, szykuj się na ochłodzenie w prysznicu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, poznaj ożywiający świat terapii przeżyciem zimnej wody. Ta przyjemność jest szybkim sposobem na zwalczanie mgły mózgowej. Zimne prysznice pobudzają Twoje ciało do działania, zwiększając czujność, uwalniając endorfiny poprawiające nastrój i poprawiając krążenie. To jakbyśmy przestawiali przełącznik z zamglonego na skupiony, a co więcej, może wzmocnić Twoją odporność i zmniejszyć stres. Jeśli Twój umysł pogrążył się w mgle, to sen, aktywność fizyczna, dieta i ekspozycja na zimno są najbardziej prawdopodobnymi sprawcami. Uporządkowanie tych obszarów życia może rozwiązać większość problemów z mgłą mózgową. Jeśli chcesz uzyskać wskazówki dotyczące budowania trwałych nawyków, zajrzyj do naszego filmu na temat formowania nawyków i pamiętaj, aby być czujnym na więcej spostrzeżeń na temat kondycji psychicznej. Teraz podzieliłem się z Tobą tą wiedzą, ale prawdziwa mądrość polega na działaniu. Jeśli masz ochotę usprawnić trajektorię swojego życia, opanować swój umysł i zainwestować w długoterminowy sukces, pamiętaj, że wszystko zaczyna się od jednego małego kroku i ten krok zaczyna się teraz. Czy doceniasz klarowność, którą dziś podzieliliśmy? Możesz podziękować napiwkiem, link znajdziesz w opisie. Jak zawsze, kliknij przycisk subskrypcji, polub nas i włącz powiadomienia, aby wzmocnić swoją podróż do stania się najmocniejszą wersją siebie. Pamiętaj, moi drodzy, że dzięki konsekwentnym wysiłkom i odpowiednim strategiom mgła mózgowa nie ma szans. Jakie działanie podejmiesz dzisiaj, aby oczyścić tę mgłę? Buńczucznie.